Witam Państwa na moim kanale. Tradycyjnie, jak co roku o tej porze, prezentuję Wam wyniki suplementacji witaminą D3, czyli poziom metabolitu 25OH. Wydaje mi się, że ostatnie 6 lat, jakie Wam udokumentowałem, powinno wystarczyć. Nie ma już co dłużej ciągnąć tego tematu odnośnie suplementacji. Tym filmikiem zamkniemy ten temat. W poprzednim wszystko już zostało omówione. Podsumuję to krótko. Także kto pamięta, nie pamięta, to może zobaczyć na poprzednim filmiku rok temu. Przypomnę Wam, że poziom metabolitu 25OH, czyli witaminy D3, wynosił 321. Obecnie wynosi 375. Tradycyjnie wszystkie badania z krwi, moczu zgodnie z normami, prawidłowe. Nie odbiegają wartością od poprzednich. Mieszczą się w tym wyznaczonym przedziale, tak by zrobiono kopiuj wklej. Także sami widzicie, witamina D3 mnie nie zabiła, a wręcz wzmocniła. Co do suplementacji, to Wam omówiłem, jak się suplementować, w jakich dawkach, w jakich ilościach. Co do obecnego poziomu, napomknę tylko tak, że mając taki wysoki poziom 321, a we filmiku poprzednim stwierdziłem, że taki bezpieczny poziom to jest 200, żeby organizm w razie jakiejś infekcji wirusowej, bakteryjnej czy tam innej mógł się obronić. To jest tak, jak macie mało wojska, wróg przejdzie przez waszą linię obrony, staranuje ją, wejdzie do środka. Tak samo wirusy, bakterie czy inne tam sprawy, które wyniszczają organizm, wejdą do organizmu, atakują komórki. Jest dużo wojska, silna zapora, to po prostu wróg się przez nią nie przedrze. To samo jest z witaminą D3. Omówiłem Wam, jak przy styczności z COVID-em, który mnie nie złapał, nie zaatakował. Poszedł mi poziom witaminy D3 w dół. W poprzednim filmiku to omówiłem. Także co do tej suplementacji. Przetestowałem, tak się złożyło, przetestowałem nowy produkt, nową witaminę D3. Znaczy nie nową w sensie, że to jakiś ktoś coś nowego stworzył. Po prostu jest to na rynku, ta forma, i postanowiłem ją sprawdzić. I okazało się, że jest bardzo dobra. Jaka to jest witamina, nie mogę powiedzieć. Nie chcę powiedzieć, gdyż zrobiłbym reklamę tej firmie. Nie mam w tym żadnego interesu. To jest pierwsza podstawowa sprawa. Co do samej suplementacji, stwierdziłem, mając tak wysoki poziom, to nie będę się regularnie tam suplementował, a jak mówię, dawki tam 10, 20, 30, 40, jeśli wasz jakiś tam Parkinson, niedowład, jakieś stawy zapalne, reumatoidalne wam dolegają, no to wtedy by trzeba brać te 40 tysięcy. Macie zbadany poziom, to w zależności od tego, jaki tam ten poziom jest, 10-20 tysięcy regularnie sobie wtedy możecie zażywać. Dlatego wracając do mojej suplementacji, ja powiedziałem sobie, to tak mam taki wysoki poziom, to tak zjechać do około 200, no będę sobie brał 40 tysięcy dwa razy w tygodniu, albo sobie zrobię 100 tysięcy raz w tygodniu. Czasami się nawet tak zdarzyło, że z różnych sytuacji jakoś w ogóle nie wziąłem przez 2 tygodnie tej witaminy. Później znowu wziąłem dwa razy po 40 albo raz tą stówę sobie zażyłem. Był taki miesiąc, chyba lipiec, który w ogóle nie brałem, stwierdziłem, że jadę na wakacje, dużo słońca. Także w ten miesiąc opuściłem suplementację, chociaż suplementacja słońcem jest wskazana. Dużo Wam to witaminy D3 nie naciągnie, tak jak w jednym filmiku mówię, chyba 30 jednostek tylko naciągłem, ale jest to inna forma tej witaminy, wchłania się przez skórę, mamy inne korzyści z tego, jest bardzo wskazane, zalecane takie właśnie kąpiele słoneczne. Solar też jest dobry w granicach rozsądku. Także podsumowując tą sześcioletnią suplementację, wyszła mi ino na plus. Nie choruję, odpukać niemalowane drewno, jak to się mówi.
I nie ma już co więcej się w tym temacie rozwodzić. Wszystko było już powiedziane we filmikach. Kończąc ten filmik, napomknę jeszcze o witaminie C naturalnej, aceroli z dzikiej róży, gdzie też macie filmik zrobiony. Powiem tylko tak, uważajcie, co kupujecie, bo przeczytacie na opakowaniu 500 mg, cena jest bardzo atrakcyjna, tylko jak się wczytacie w tą etykietę, to macie 25 gram czystej witaminy C, bo jest to suszony owoc z pestkami i mielony w całości. A jak w filmiku Wam omawiałem, pestki ważą połowę z tego, co cały owoc, a po wysuszeniu to macie 1/5 wagi tego owocu aceroli. Tak jak macie herbatę złotą, srebrną, czyli złota to jest ten z najwyższych partii, ten górny listek, z tych dolnych, to jest, górny listek to jest ta srebrna, no i później te trzy listki z każdego pąku to stanowią, wszystko jest zbierane ręcznie, tak samo jak macie, byście mieli acerolę, dziką różę, obieraną, pestkowaną ręcznie, piękna, wybarwiona łuska, wysuszona w odpowiedniej temperaturze, nie przesuszona, <clears throat> czyli nie jest czarna, nie jest przepalona, ma piękny, ceglany taki kolor, to jest bardzo wartościowa witamina. Mówię, to by trzeba obrać ręcznie. Są firmy, co niby pestkują, ale oni to też miażdżą, walcują to, żeby się tych pestek pozbyć, no bo innej metody nie ma. Wypestkować tak, jak się to pestkuje wiśnie czy czereśnie, to się nie da, bo tych pestek tam jest multum, są to małe pesteczki. Także tylko tyle w temacie tej witaminy C. Kończąc, chciałem podziękować za ten cykl filmów. Komu się to przydało, to jestem szczęśliwy, zadowolony. Jeśli wyciągnął wnioski, sami widzicie, że ja żyję, nie umarłem przy takim poziomie. Wyniki mam wszystkie dobre, czuję się świetnie. Jak już wspomniałem, żadna infekcja, żadna choroba mnie nie atakuje. Także zostaje mi Was pozdrowić i zaprosić teraz na inne filmiki, jakie będą. <laughs> Nie wiem, co mi tutaj wpadnie w temat. W każdym razie już, co się tyczy witaminy D3, kończę. Pozdrawiam i zapraszam.